Siemanko z tej strony, Misterczyk, a to jest mój pierwszy odcinek z Grim Mafia 2. Jest to moja druga seria, myślę, że ją ukończę. Jest naprawdę epicką grą. O kurczę, teraz mam 400 FPSów. Słuchajcie, jestem na nowym komputerze. Znaczy, na nowym. Jestem na od mojego taty, tak? Pozwolił mi tutaj nagrywać. Bardzo fajnie, cieszę się. I tutaj będę wszystko nagrywał. Słuchajcie, co z City, Na pewno czekacie na tą grę. Ja też na nią czekam. Kiedy tylko ją nagram. E, tylko jest taki problem, że usunął mi się save, i muszę od nowa, ale to nic nie stało. E, nagram od nowa, czyli chyba tamten sezon. Czyli zaczniemy tam, może drugi sezon, tak myślę. A nie to trzeci odcinek normalnie. Dobra, zaczynajmy. E, pokażę Wam, może ustawienia. E, Jakie ja mam, tak? Wszystko na fulla, zobaczcie, jak miałem synchronizację, synchronizację pionową, włączoną. E, mam 60 tylko fps. -u więc jest bardzo dobrze wszystko na full ciekawe czy teraz jakbym dał y fizyka na full czy by wszystko ok było no dobra zobaczcie tak wszystko działa wszystko jest na full e tak myślę jeszcze popytam mojego taty czy nie da się jakoś ulepszyć bardziej grafiki ale to no dobra gra posiada 15 rozdziałów nie jest długa ale bardzo wciągająca dobrze no to jedziemy z poziomem średnim i się zaraz wyciszę. A i przepraszam, że będę pił w materiale, ale pić mi się chce. My name is Vito Scaletta. I was born in Sicily in 1925. That little guy's me. I'm standing there with my parents and my sister Francesca in front of our old house. I don't really remember too much about the old country except that we were pretty hard up. And then one day my father decided it was time to move away. From Sicily across the ocean to start a new life in America. That I seen anything as fantastic as Empire Bay. It was beautiful. On the other hand, I'd never seen anything filthier, more disgusting than our new shithole of an apartment. The American Dream was more like a nightmare. My father started working at the port for the guy who arranged our immigration. It was backbreaking work. And what little money he made mostly went towards booze. Eventually, my parents sent me to school. I had to learn English. I sure as hell wasn't gonna do that in a neighborhood full of Italians. That's where I met Joe. Come on, Peter, hurry it up. We ain't got all night. Over time, Joe and I got to be best friends, and since we were both poor and there wasn't much work around, <sighs> oh, shit, we started a little business of our own. Freeze! Police! Stop! Peter, this way! Throw me to bed! Stop! I shoot! Shit! Okay, you bastard. Spread your legs. Now put your hands on I'm sorry. Well, that one time it didn't work out so good. The year was 1943. America was at war, and the army was looking for guys who spoke the language to help with the invasion of Sicily. I was 18, and anything seemed better than jail. Who says you can't go home again? No, i właśnie tak Wito Skaleta mm, trafił do wojska. Rozdział pierwszy stary kraj. Mam i going to do a little marathon and przejść the whole game. Operation Husky. I was assigned to the 504th Parachute Infantry. On the 11th of July, we were supposed to be dropped over the southern coast of Sicily, but we got hit by flak and had to bail out way behind enemy lines. Only three of us made it. If it wasn't for the local resistance, we wouldn't have had a chance. So, when Mussolini's soldiers came into the town and started rounding everybody up, we decided to return fire.

Ok? Spójrzcie, co się teraz stanie. Pięknie. Szwaby. Nie, to nie są szwaby. Francuzi chyba. Tych dużych z karabinów wybierajmy sobie. O, ta broń jest super. Tą sumę też sobie weźmiemy. Różne bronie też tutaj są fajne. Aa, MP40. Czy coś tutaj jest jeszcze ciekawszego? Okay. O Makule. Czekaj. Pięknie, chodź, patrzcie jak głupka będzie. A i myślałem, to brzmienie jest fajne, ale czekajcie.

No, pięknie. pięknie. To jest kurde średni poziom. O ty. O, bukuje się, no. Dobra, dawajcie mi to. Nie ma lipy. Nie ma ucieczki Dajemy Pięknie Do domu Oo, Czy syny o o, mamy problem Czy to czołk Dobra będę osłaniał jeszcze to z niemiecki z niemieckich chyba? Ale tu ma nie mieć... Okej... Okay. O kurde! Ooo... Czy nasz Vito z kleta przyżyje? Frejgatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto! Siamo pro. Siamo eh, pore. Ma che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere? Un offerto da palla. È davvero Don Calò? Quello è finito. un congegno quando siamo arrivati a un cuscino. Ma chi è quello? Lo conoscete? Eh, lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore. È lo stupido trucco degli americani. Non ditemi che gli credete. No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovessi ascoltare i consigli di noiarci del posto. Ci rendiamo. Don Carlo, the head of the Sicilian mob. An entire garrison of troops surrendered that day. Why? Because he told them to.